Fundacja Niezła Sztuka przedstawia opowieść Michaliny Perugi Józef Chełmoński o sobie samym. Czyta Jerzy Stuhr. Nazywam się Józef Marian Chełmoński. Urodziłem się w ubogiej rodzinie szlacheckiej na początku listopada tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku we wsi Boczki. Pewnie nie wiecie, gdzie to jest. To nieduża wieś niedaleko Łowicza. Mój tato, Józef Adam, miał usposobienie wielkiego artysty. Nie tylko pięknie grał na skrzypcach, ale też dużo malował i rysował. To on odegrał znaczną rolę w kształtowaniu moich twórczych zainteresowań. Jednak zapał dla sztuki odziedziczyłem nie tylko po ojcu, ale również po dziadku, który zajmował się malarstwem i literaturą. Wiecie, jak miał na imię? Także Józef. W mojej rodzinie sztukę dziedziczyło się nie tylko w genach, ale i wraz z imieniem. Moja mama, Izabela z Łoskowskich, była niezwykle ciepłą i kochaną osobą. W najcięższych chwilach zawsze zachowywała pogodę ducha. Rozkoszowała się dobrą literaturą. Pamiętam, jak czytała moim dzieciom utwory Mickiewicza czy Sienkiewicza. Rodzeństwa miałem trójkę: Izabelę, Marię i Adama. Dzieciństwo moje było szczęśliwe, chociaż nie byliśmy zamożni. Kochałem bardzo nasz dom i otaczające go pola, lasy i łąki. Te obrazy będą towarzyszyły mi przez całe życie. Dziecięca beztroska zakończyła się dla mnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, kiedy wyjechałem na naukę do Warszawy, do szkoły powiatowej przy ulicy Królewskiej. Zamieszkałem u cioci Marii, siostry mojego ojca. Przyznać muszę, że uczyłem się wówczas bardzo dobrze. Miałem celujące oceny z języka polskiego, arytmetyki i kaligrafii. Po dwóch latach mojego pobytu w Warszawie rodzice postanowili przenieść mnie do szkoły w Łowiczu. Wtedy zamieszkałem u babci od strony matki, Florentyny Łoskowskiej. Byłem jeszcze chłopcem, więc często płatałem jej figle, ale i ona nie miała dla mnie litości. Kazała mi chodzić spać razem z kurami, a budziła skoro świt, kiedy słońce ledwie co wzeszło. A mnie właśnie wtedy najlepiej się spało.
Był to niełatwy dla mnie czas. Doskonale zdawałem sobie sprawę z tego, że rodzicom się nie przelewa. W dodatku mój ojciec zachorował, a na ziemiach polskich wybuchło powstanie styczniowe. Niepokój wisiał w powietrzu.